Hejo, witajcie w dzisiejszym odcineczku, w sumie taki troszkę vlog. Niespodziewany, ponieważ idę ze szkoły i tak sobie dreptam, patrzę na widoczki i stwierdziłam, że Wam nagram jakiś taki spontaniczny dzień, może troszkę co tam z horsiakami robię. Taki zwykły tygodniowy dzień. Oczywiście po powrocie, po tam nauce, po zjedzeniu obiadku. No i właśnie dreptam. Mam jeszcze około 10 minut do domu. Tu już mamy takie piękne widoczki. Stwierdziłam, że już to Wam nagram. Oczywiście będzie to w shortcie również. No i zaraz jak sobie dojdę, <laughs> tu dreptam, no to Wam nagram, co tam się dalej u mnie dzieje. Zapraszam. Dobra, kochani, ja już jestem w domu. Przebrałam się, nie wiem, czy widać, mam krótsze leginsy, wygodniejsze. Bluzę mam taką zwykłą szarą. Spięłam sobie włoski jeszcze, bo jest mi strasznie niewygodnie, pokręciły mi się bardzo włosy. Więc no, musiałam to tak trochę ogarnąć. Trzymam w ogóle to ręką z gipsem, więc <laughs> jeżeli by się bardzo trzęsło albo coś, to bardzo Was przepraszam. W każdym razie, dzisiaj oczywiście fanurka na nowym ogłowiu, takim pięknym. W ogóle jeszcze nie doszła mi ekoskóra i jeszcze nie zdążyłam jej w ogóle zamówić. Więc na razie sobie odczepię ze starego ogłowia wodze i będziemy na tych takich parcianych jeździć. Ale na tym ogłowiu już, żeby ją trochę przyzwyczaić, bo ona w tym ogłowiu miała z początku jechać na zawody, więc będę ją powoli już przyzwyczajała do po prostu czakmur i do takiego obszycia, nie? No bo takiego nie miała. To ja się już biorę za szykowanie koniczka, no i ruszamy. Dobrze, no więc ja Wam już odwracam kamerę, tylko musiałam sobie dobrze chwycić. Ubrałam ją. Tu nie ma jeszcze dorobionej dziurki, ale ja mam taki sprytny trik na to, że po prostu to daję tak jakby obok, nie? No tak sobie raczej nie róbcie za często, ja to robię tak pierwszy raz. Tutaj troszeczkę odstaje, to się zaraz ułoży, po prostu będzie miała pierwszy trening, więc no to też nie wymagajcie od tego za dużo, nie? Żeby od razu się ułożyło pięknie. Do tego ma, no niestety ma niebieskie gumeczki, jeszcze nie zdążyłam jej przerobić. No i ma te stare wodze w ten sposób przypięte. No i piękność wygląda tak. Ja sobie biorę dzisiaj tylko jedną przeszkódkę, czy tam dwie, bo nie będziemy dzisiaj dużo skakać, żeby też, no jakby, wiecie, no nie spłoszyć jej od razu. A dzisiaj będzie taki tylko delikatny trening. Jeszcze jedna informacja. Na ogłowiu mi się już podpruwa trochę, ale spróbujemy to jakoś zrobić. I znalazłam nauszniki, mogliście już widzieć na tamtym shortcie.
Wygląda to następująco. To jest szydełko, to jest taki polarek, więc będzie jej ciepło, ale nie ubieram jej na razie, tylko idziemy sobie tak na trening. Dobra, jesteśmy fanulka. Ja sobie ją położę na takim stoliczku. O, tutaj coś zjechało. I ona sobie na chwilę poczeka. W ogóle nie wiem, co mi się stało z kolanem tym, a mnie strasznie boli, jak sobie tak jakby stanę krzywiej. Nie wiem, co mi się to stało. Tak, tutaj czekają moje przeszkódki. I tutaj mamy moją piękną ujeżdżalnię. Beautiful. No i ja sobie rozłożę tę przeszkodę gdzieś tak, no myślę, że tu. I zrobię sobie taki szereg po prostu. Raz, dwa i trzy. No i myślę, że będzie git. Oczywiście urywki z tego i potem już nie będę robiła zakończenia z siodła, tylko po prostu sobie zobaczycie pierwszy trening. W ręku tu leżą sobie pokrowce, nie wiem, czy ja teraz je widać. Ten gips to jednak nie jest dobry pomysł. Siadłam sobie z niej na chwilę, bo musiałam przesunąć pokrowce. Już sobie wsiadłam, więc tak to wygląda. Od przodu wygląda ona w ten sposób. Słuchajcie, nie nagrywałam Wam rozgrzewki, ponieważ stwierdziłam, że stępik kłus to chyba wszyscy robią. I o, widzicie? Widzicie, widzicie? Będzie mi uciekał. Więc stępik kłus myślę, że wszyscy widzieli. Jeżeli nie, no to sobie wejdźcie na mój kanał. Na moim kanale również są treningi i rozgrzewki, więc no, tam sobie zobaczcie, a ja Wam już nie będę nagrywała. Zrobiłam sobie taki oto kurczę, zapomniałam, jak to się nazywa. Taki rządek, dobrze, ja to nazwę rządek, wybaczcie mi wszyscy, którzy wiedzą, jak się to nazywa i pamiętają tę nazwę, bo ja zapomniałam. O, wiem, szereg, to jest szereg. Tak, dobra, przypomniałam sobie. W każdym razie podkładam Wam muzykę, no i oglądajcie dalej, już potem nie będzie pożegnania, tylko oglądajcie sobie dalej już spokojnie właśnie mój trening z podłożoną muzyką.
Now you storming out my house in the middle of the night. I'm trying to.
I'm not in love, it's just a game with you. I tell myself I'm not that into you, but I don't wanna sleep. It's 3:15. You're in my head like creep.
How wonderful, how wonderful would it be?